Ktoś tu mnie zawezwał.
Proszę. Pierwsza pozostałość albo po cywilach.
Gdzie patrzeć? O!
Ogólnie, ogólnie bryle znaleźć to jest, to nie jest takie,
Hop siup czy hip hop.
no, większość była stalowa.
Bardzo fajne. Klasyczne lenonki.
Dokładnie. No dobra, to to na razie tu odkładamy. I proszę, sygnał na guziki od prawdopodobnie kalesonów, od bielizny i pod guzikami dwa odkażacze do wody, znaczy pojemniki na proszek do odkażania wody. czterdziesty drugi bicia.
Otwierałeś może?
Nie, ten się akurat nie, ten się albo sam otworzył, albo już był bez, ale ten jest nieruszony.
Sam otworzył. Kolejne trafienie. Nie wiem, co, czego się tu spodziewać.
Tu mamy, tylko właśnie nie wiem, czy to jest,
A, może być od lat pięćdziesiątych w górę.
no,
Nawet kojarzę takie łańcuszki z lat dziewięćdziesiątych.
delikatnie to podważę.
Zobaczymy, co to jest.
O, to łańcuszek będzie chyba.
Widzowie, czy kojarzycie takie łańcuszki? Bo mi się coś tak wydaje, że kiedyś w latach dziewięćdziesiątych miałem z czymś takim styczność.
Proszę, nawet taki fikuśny. Nie byle co, nie byle jaki.
O, fajny, no, taki naszyjniczek wręcz. No dobrze, może tutaj zbyt wiele pań nie ma, ale panowie, którzy oglądają, mają panie w swoich domach i poprosimy o wsparcie w komentarzach. Co to jest? Czy to jest coś starszego? Czy to jest rzecz od lat, powiedzmy, siedemdziesiątych w górę? Zapraszamy do sekcji komentarzy.
Więc rzeczy jakieś wychodzą. Nie za dużo, ale zawsze coś. Teraz ładnie zabezpieczyć, schować, żeby się temu nic nie stało. I szukamy dalej.
Zabezpieczyć w pobliskim lombardzie.
<laughs> Dużo byśmy nie dostali, ale...
Tutaj się kopie. Proszę bardzo.
Lidl Polawia.
Pierwszy dołek dzisiaj, tak?
Pierwszy, pierwszy i coś drze się.
Coś się drze. A tam najmłodszy członek Latebry na horyzoncie. Igor, papa! Zrób papa do kamery. Zrobisz papa? No zrobił papa takie.
To się wy...
<laughs> Już tata idzie do ciebie. Robert coś krzyczy, nie rozumiem. Ze względu na jego ciężką wadę wymowy. Robert, co się stało?
Nie no, w tej ziemi, co były te wcześniejsze dwa odkażalniki, jeszcze jeden.
A jeszcze jeden pod drzewkiem się znalazł, no proszę.
Jeszcze jeden się odnalazł. I tu mamy czterdziesty drugi.
No proszę.
Horoskop, tam coś jest. Tam mi coś przebija, wiesz? Przez tą rdzę.
No, bo ty masz wykrywacz na rdzę, nie? No.
Czekaj.
Miałem się z ludzkiej tragedii. Szpigujesz.
Łukaszu, powiedz mi, czy ty masz jakąś umowę podpisaną z Lidlem?
To dzwoni na ziemię. Tak, oczywiście. Miał być litr, ale, zo- ale został litr.
dziesięć procent na zakupy rodzinne w Lidlu. I teraz biega przed kamerą w czapce Lidla.
Tak, o ile są wykrywacze.
Widziałeś go?
Z takiej głębokości dziesięć fenioli.
Ale pamiętaj, dziesięć fenioli lepszy niż jeden feniol. I proszę, i to jest najczęściej, co można zastać w ziemiance na głębokości pięćdziesiąt centymetrów, do pięćdziesięciu centymetrów. Tak zwany groszek.
Cześć, Bączku. Siema, Piotrusie.
Siemaneczko.
Cześć. Dzień dobry. Wstydlusiu mój.
Dobra, idę się Marcina zapytać, czy on wie, gdzie Mirek odkładał te rzeczy.
Ciszę nagrywasz? Ludwika zawsze ci pomoże.
Coś trafiliście w międzyczasie?
Mhm. Folię, zobacz, grzebienie.
Polena Lechia.
W tym momencie pytam ja i widzowie, czy my się doczekamy w końcu?
W P R L-u państwo rzeczy się doczekali. A fajne rzeczy to niestety później.
Zabawnie wyglądasz. <laughs>
Najważniejsze jest to, czapka Lidla plus pięćset metrów zasięgu. Pamiętajcie.
Tak.
Pamiętajcie, że to nie piekarnia.
To nie piekarnia. I oczywiście musi głębokie doły kopać, bo... Bo nie, bo płytkie to słabo, mówi. Ktoś kopie płytki dołek, Michał podchodzi, mówi: ty jesteś cienki bolo, bo ty kopiesz płytko. Jak ty odejdziesz, to ja się wkopię w to samo miejsce, tylko głębiej i wyciągnę skrzynkę. A oto jest podstawa, dla której Michał kopie tak głęboko, ponieważ w dole znajdują się takie podkówki.
Prawie robi dużą różnicę. To jeszcze dalej. U. Masz padel. Głęboko się. To będzie długie kopanie.
No i była.
Upierdliwi mogli. Chyba co?
Menażkę chyba ma.
To nie kop tego, ty.
A ty widziałeś, jak się skromnie, jak się skromnie upitoliłeś pod nosem?
Tylko podnieś, żeby zobaczyć, czy coś nie ma podnieść. Dobrze, że nie na biało.
Albo talerz zwykły aluminiowy.
Ale to na boku, tak?
Ta.
Jest! Aluminiowa.
Zobacz, czy pełna.
Jeszcze z zupą.
Ciepłą.
A nie.
Patelnia.
No dobra, zrobił patelnię i jest. No. Nadworny kucharz.
Robson, ty masz młode oczy. Czytaj.
Przypalona, nie być.
Teraz troszkę poniosło, no nic tymi młodymi oczami, ale...
Kop. Wiesz coś fajnego.
Weź to bardziej wybrać.
O! Teraz zobacz, jak ładnie będzie widać z wroną.
O.
Michaś, tam jest wrona.
Nie.
Hmm?
Wafenant jest. Raczej wrony to stricte nie ma.
Jest elegancko.
Krzysiu Krasucki! Wygrałem teraz!
Wygrałeś.
Proszę, Michał, obejrzyj swoją patelniachę. Specjalnie for you.
Co pan powie?
No tak wiesz, skromnie.
Dwa fenanty.
Ewidentnie z P R L-u.
Dwa fenanty. Ja nie wiem, ona chyba jest albo otwarta, albo przygnieciona.
To ty mnie tu tymi łapami. Ja też to zrobię.
Tak.
W moim przypadku to trzeba jeszcze na przynajmniej na metr wejść w dół, bo calaka trzeba znaleźć i dopiero podobno tam jest skrzynia.
Sondażówkę.
A on jest w korzeniach.
Skrzynia skarbu.
To nie kop.
Dobra, wyciągam.
Przygłupy z banku do mnie piszą. A co na tej znamionówce było? Jakieś fafluchte? Banditen?
A, ruch tu do nawet.
Ty! Tu ja widzę, że tutaj normalnie to nie są żarty.
Do kurczaka będzie. O! Kucharz się rozbroi. Tu kucharz się rozbroi.
Cholercie.
Dobra, trzeba zobaczyć wykrywaczem. Daj mi wykrywacz, co i słuchawki. A słuchawki ma na głowie chyba, czy nie?
Ale ty masz obudowę panela, chyba Dominik ci to ogarnął, co?
Wiesz co ci powiem, jest, wiesz dlaczego jest lepsze? Bo przyciski lepiej działają, bo na tym oryginalnym panelu to jest jakaś masakra.
A co to jest? To, co to jest za Deus?
To jest normalny, takie, no taki jak mój, tylko że obudowa panela jest.
To jest jedynka? Czy dwójka?
Dominik takie czary robi.
Aha, a u siebie dzwoni. Wiesz, Piotr, te twoje filmiki naprawdę, nie? A te twoje komentarze, weryfikacje przestrzelone. No nie, no.
Zresztą zakopujemy, co?
Ale tam jeszcze wu, wu, wu robi.
Rękawiczki mieli takie różne pierdety mieli też.
No, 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 no. Nawet w dobrym stanie, biorąc pod uwagę, że to jest stal emaliowana. O dziwo.
Patrz, kieszonki, widzisz?
No ja wiem, no i to jest szybki.
Tu masz szybki, nie? To to jest to. Tu masz te do otwierania wszystko, to było jakoś tam jakoś tak. A czekaj, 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 czekaj. Nie, nie będzie. To po prostu trzeba, wiesz co zrobić, koparkę odpalić i dopiero wtedy można się bawić.
Nawet się błyszczy. Ale przetyczka już stalowa.
Wyspa Sobieszewska, Wordel, znaczy Orlik. Działamy. Kolejny dzień. Bardzo ciekawie się zapowiada, ponieważ już dostałem pierwsze zdjęcia. Jakaś porcelanka wychodzi. Ale najpierw, żeby się dostać do tego miejsca, musimy wejść na górę, <laughs> by później z niej zejść. Wyspa Sobieszewska, Oj, masa. Masa rzeczy się tutaj znajduje. Natomiast y, przez lata wiele z nich zostało już wykopanych przez poszukiwaczy. I teraz prawdziwym szczęściem jest trafić nieruszony zakop. I właśnie z tymi zakopami jest tak, że e, bardzo dużo jest ich już rozgrzebanych, ale po kilkudniowym zapoznaniu się z tym terenem Michał tutaj zaczyna ostro węszyć i zaprzyjaźniać się z gruntem. No i zaczyna namierzać fajne miejsca, w których na gigancie poszukiwacze nie szukali, bo są zbyt blisko po prostu mm, miejsc, w których przewija się bardzo dużo ludzi, są monitoringi i tym podobne. Ale piękne.
Wiesz co, jest szansa, że to jest jakiś mały depozycik taki.
No zobaczymy.
Mam nadzieję, że coś z tego będzie.
Ale to jest jeszcze zdobione w środku.
Także trzeba się wziąć do pracy, skupić na odgrzebywaniu.
No dobra.
Czyli jak to mówią starzy Rzymianie, c'est parti!
Sępy idą na rzecz.
Najlepsze fanty ustawione. Co to? Nie wiem co.
No. Pokaż, co tam, panie, masz.
Orzełek, ale w koronie. Czyli albo... I to dość głęboko, więc wydaje mi się, że y, mundury leśników albo jakichś jeszcze żołnierzy, y, które przyjechały tutaj z osadnikami ze wschodu, albo żołnierzy no, Wojska Polskiego.
O!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Człowiek z lasu do lasu.
O!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To Mariusz znalazł obcęgi, zakładamy firmę budowlaną. Albo Latebra może świadczyć dodatkowe usługi, wiesz?
To jest do kibla. Ja tam zbieram takie rzeczy już. Gwoździe jakieś o takie.
No, nawet masz tutaj blokadę.
Różne klamry końskie.
Mhm.
No, nie ma żartu.
Co, Piotruś?
Patrzę, co tam wyciąga.
Mamy, słuchaj, coś tu ładnie piszczy. Się dokopałem. W samej garnini. Siedzi tutaj sobie.
Ach, kółeczko. Kółeczko. Końskie. Takie sygnały z żelaza, które są okrągłe, też dają takie sygnały po prostu, jakby to było jakieś aluminium, jakiś ładny kolor. Także tak to wygląda. No i mamy osprzęt od wozu końskiego, którego jest tu bardzo dużo.
Dlatego warto ten, warto kopnąć to. To już drugie, więc możliwe, że miało to jakieś znaczenie nie tyle lokalne i leśne, co z epoki. Tylko ciekawe jest to, zobacz. Ten element tak jakby blokujący wyczepienie się z haka.
Nie wiem, straszaka jakiegoś?
Dziwne, nie?
No taki malutki, kurwa, pyk, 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 taki somek.
Kto tu wrócił?
Welcome to kopanie. To ty jesteś tym bohaterem.
Co tutaj masz?
Wzmocnienie tyłu kolby. Od czego jeszcze nie wiem, obsada kolby, jakkolwiek.
To jest solidne. To jest taki manometr, zegar stary do jakiegoś urządzenia.
No Dominik tutaj trafiał elementy jakieś z pojazdu. Sporo było tego wzdłuż drogi.
To wagowo jest. Na pewno ma powyżej tam prawie pół kilo gdzieś spokojnie. No i widać jeszcze stare plastiki, tak? Zobaczymy, czy coś dalej jeszcze będzie.
No i zaraz to oczyścimy. Trzeba będzie od, od, obstukać.
No to tak mocno pisało, bo to grube jest.
A sprawdzałeś, czy jest sygnał dalej?
Zaraz. Nie ma, czyste to to.
Spust naciśnij.
On mi się wyłącza nieraz, wiesz? Coś mu się dzieje. Coś na, niby na kolor, ale to może by się rdza jeszcze od tego.
No, skorzystaj z pakietu Rutus Care.
To słychać nie?
No jak?
Chyba nie, oszukuję.
Element mosiężny.
Krzysiu, powiedz koledze, jak te mikrofony zbierają.
No, panie. Do tej pory się szumem morza zachwycają ludzie.
O, ładnie się opukał. Pilniczek. Proszę bardzo. Uchwycik. O. E, przyda się.
I na warsztat.
Ta na warsztacie.